Kochani, mamy poniedziałek, nowy tydzień, witamy, witamy, ja już jestem ogarnięta, w sensie umyłam się, ubrałam i teraz słuchajcie, lecę na rower i lecimy do Arkadii, bo mamy sporo rzeczy do ogarnięcia takich na już, które muszą być na już, także nie ma co zwlekać, lecimy, lecicie ze mną, zobaczymy, czy wszystko uda nam się ogarnąć, liczę na to, że tak. No i co? Witajcie w kolejnym dniu. Siemaneczko! Witajcie serdecznie, właśnie wróciłam z galerii i trochę kupiłam przydatnych rzeczy, prawda, koteczku? I teraz będę wam robić haul z siaty, a tak naprawdę z plecaka, bo jechałam rowerem. Ale tego jest, ale mamy takie rzeczy, które naprawdę są przydatne. Słuchajcie, może od czego zaczniemy? Zacznę od tego, co jest tu. Będę mówić na bieżąco sklepy, bo mam wszystko pomieszane. Dwie pary długopisów, bo nie mamy. Nie mamy długopisów w domu, będą tutaj leżeć, będzie git. Moja ukochana mamba, jakby ten smak to jest... No, więc musiałam. Do tego, z czego jestem bardzo, bardzo zadowolona, patrzcie to, co udało mi się dorwać. Takie wielkie opakowanie przepięknych malin za dyszkę, z czego się giga cieszę, od razu już je wkładam do lodówki. Kupiłam również arbuza, proszę bardzo, też go gdzieś tutaj zmieścimy. Do tego wszystkiego, słuchajcie, zgubił nam się, ja nie wiem jak, ale zgubił nam się durszlak, dlatego musiałam kupić durszlak i teraz go kupiłam taki bajerancki, bo patrzcie, jak się przechyla, to go tak, o. Więc taka oto mała nowość. Do tego wszystkiego kupiłam takie coś, co się przykleja do ściany, bo chcę powiesić sobie na biżuterię do szafy jedną rzecz. Dobra. Przejdziemy chyba teraz, aha, kupiłam gąbkę, ale no, oczywiście różową, ale słuchajcie, bo ja dotychczas miałam takie dwie gąbki u mnie i korzystałam z nich takie, one są takie niby materiałowe, pewnie wiecie, o co chodzi, te takie kwiatuszki, różyczki, takie wiecie, takie uhuhu. Ale odkąd moja mama i siostra powiedziały mi we Włoszech, że kiedyś znalazły w tym bardzo dużo robali, to przyjechałam, wyrzuciłam i kupiłam nową gąbkę, bo już nie będę, nawet nie sprawdzałam, czy są tam robale, czy nie, ale po prostu tak mi to obrzydziło, że mówię, dobra, wracam i kupuję gąbkę. Dobra, przepraszam, że się pocę, ale weszłam tutaj do domu i od razu mi gorąco. Dobra, zrobiłam sobie nawiew w swoją stronę, żebym mogła wam pokazywać i trochę mnie chłodziło. Do tego wszystkiego, słuchajcie, przejdziemy teraz do Tigera, bo byłam w Tigerze, no ostatnio sobie weszłam, bo akurat miałam po drodze. Słuchajcie, co załatwiłam? Pierwsze co, to takie coś i to mi będzie potrzebne, ja wam już od razu pokażę w sumie. To, patrzcie, o, tu. Tu, na toaletkę będzie sobie tu stać. Muszę zabrać tam stąd szklankę i odkurzyć tutaj przy okazji, ale na to nie patrzcie, bo ja tu zawsze kładę picie i szklanki, a tu wiecie, mi się później robią takie niefajne ten, dlatego takie coś kupiłam. A jako że była dzisiaj jakaś oferta, w sensie była jakaś promocja w Tigerze, to zapłaciłam za tamtą podkładkę chyba 2 złote, więc za tyle to jeszcze można. Z bajerów z Tigera mamy jeszcze takie gąbki, które podobno są bardzo dobre, w sensie Są do szorowania, więc jakby okej. Bardzo się z tego powodu cieszę. Tu mamy kolejne rzeczy. Kupiłam słomki silikonowe i one były za 4 zł, słuchajcie. Za 4 zł były raz, dwa, trzy, 6 takich słomek plus ten czyścik. Z tego czyścika to już w ogóle się cieszę, bo mamy, a nie mamy czyścika, więc. Z dodatkowych słomek, które też były na promocji, bo za 4 zł, to są bambusowe i ich jest 8 w takim tym i też mają czyścik, więc z tego też się cieszę. Do tego wszystkiego czegoś, czego nie mamy w domu, czyli pałeczki, są piękne, cudowne i trzeba było wziąć. Co my tutaj jeszcze mamy? To kupiłam, bo to chyba było za jakąś złotówkę czy coś, ale no, jak ja zobaczyłam, że to się nazywa robak, to ja pomyślałam o tym, co leży tutaj na dole i zaraz mu damy robaka, zobaczymy, co o tym sądzi.
Kochanie, co myślisz o takim robaczku? Podoba ci się, a tu co jest? A, trzeba odpiąć mu. Podoba ci się taki robaczek? No, mama dla ciebie kupiła takiego. Różowy. Ładny, nie?
Na tym zakupy oczywiście się nie kończą, bo mamy jeszcze, słuchajcie, coś, to, co przede wszystkim pojechałam, czyli to. Słuchajcie, my mamy tego airfryera, co Wam pokazywałam w poprzednim vlogu. I tam stoi, jakby tam jest tylko jeden ten kontakt, nie? I ja ostatnio przyłączyłam tego airfryera, wyłączyłam coś, co po prostu było, ale stwierdziłam, dobra, wyłączam, po co nam? Okazało się, że wyłączyłam i lodówkę, i piekarnik, i nie działały nam przez trochę. Na szczęście jeszcze było git, że nie rozmroziła się lodówka ani nic w tym stylu, więc poszłam do Media, słuchajcie, 12 zł za takie coś bajerancko. I co? I chyba zbliżamy się do końca. Mamy tu jeszcze dwa ciuszki, bo weszłam, słuchajcie, sobie do House'a. Jak ja nigdy nie wchodzę do House'a, to widziałam, że jest jakaś promocja minus 50% na drugą przecenioną rzecz. Obeszłam sobie rzeczy damskie, ale nie, nic mi się nie podobało. Ale stwierdziłam, wejdę sobie na dział męski, bo bardzo lubię. Bo może coś dla mnie, może dla Piotrka, a może coś wspólnego dla nas. I właśnie tak udało mi się znaleźć dwie rzeczy wspólne dla mnie z Piotrkiem. Słuchajcie, pierwsza rzecz to jest taka bluzka. Strasznie mi się spodobała. Bardzo, bardzo lubię takie bluzki, takie rzeczy, takie duże, oversize'owe. I słuchajcie, tutaj cena na metce to jest 29,99. Ja kupiłam dwie rzeczy za 3 dyszki, czyli łącznie dam 45 zł. A z tej drugiej rzeczy jestem jeszcze bardziej zadowolona, musicie to zobaczyć. Uwaga, uwaga, uwaga. Mam nadzieję, że Piotrkowi też się będzie podobać, a jak nie, to ja ją kradnę i będę... No patrzcie, jaka fajna koszula. No super jest, nie? Na maksa. Jeszcze te kolory. Rewelacja, rewelacja. No. Więc taki oto haul zakupowy. Kupiłam sobie jeszcze gacie, ale to nie będę Wam pokazywać, bo w sumie no nie, ale idźcie do Tenesis, są naprawdę spoko ceny. Jeśli macie taki niedobór w gaciach, to polecam. Tak, idę to wszystko rozpakowywać.
I chyba zamówię sobie teraz obiadek, bo jestem trochę głodna się robię, pomimo tego, że już nie wiem, czy już jest 13, czy nie, ale no jestem głodna, zjadłabym coś. Słuchajcie, ostatnio naprawdę pokochałam zamawiać całe lunche z Wolta, bo zwykle płacę 35 zł i to łącznie z dostawą, bo mam wykupione takie Wolt Plus, co daje na większości restauracji 0 zł za dostawę i płaci się raz 15 zł miesięcznie, a naprawdę, naprawdę się to zwraca i codziennie lubię sobie, może nie codziennie, ale co kilka dni taki lunchik, jak nie chce mi się gotować. Tutaj jest zupka, drugie danie. Dzisiaj zamawialiśmy z Tuż Tuż Bistro, prawie jak Tuż Tuż Tattoo, w którym kiedyś pracowałam. Ale dobra, zobaczmy, co jest w środku. Wzięłam zestaw wega. Liczę na to, że będzie pyszne. Dobra, co my tu w środku mamy? Wiem, że mamy dwie zupy, bo musiałam zamówić jeszcze jedną zupę. Tak, mamy dwie zupy tutaj i danie główne plus dostawa i zapłaciłam za to 37 zł, więc bardzo dobrze. Pamiętajcie o kodzie WEGEOLA. 4 razy 10 zł w aplikacji. Mamy tutaj zupkę. Wiem, że ona jest barszczykowa. Chyba buraczkowa, buraczkowa, ale to nie barszcz. Więc mamy dwie i jedną włożę sobie zaraz do lodóweczki, zjem później, a do tego wszystkiego dostajemy drugie danie, które mi się bardzo spodobało w opisie, bo ogólnie bardzo dużo restauracji ma zestawy lunchowe i ja sobie codziennie przeglądam, jak zamawiam i sprawdzam, które jest najlepsze. Uwaga, uwaga, tu są kopytka, kluseczki z grzybami i ogórek małosolny, no po prostu hit hitów. Ja idę się teraz zajadać. Ja właśnie skończyłam montować film, w sensie kończę montować film na nasz kanał Składaki na Lego, więc będzie już nowy, mogę Was zaprosić z tego miejsca na nowy odcinek na składaki. A co, ja idę się teraz zajadać, bo jestem strasznie głodna i widzimy się za jakiś czas. Kochani, czy ta koszula z tymi spodenkami, z moimi włosami, z tym topem nie wygląda wow, wspaniale. Jakby, jeszcze mam w planach założyć niebieską, fioletową bandamkę na łeb, żeby tak było do tych fioletowych kwiatków, no ale patrzcie, jaka perełka. No i to widzicie, dlatego lubię wchodzić na dział męski często, albo czasami też na dziecięcy, bo tam są niekiedy takie rzeczy, których nigdzie indziej nie znajdziecie, a ja będę się z niej bardzo cieszyć. Piotrkowi też się bardzo spodobała i powiedział, że będzie nosić. Będzie nosić, więc dzisiaj zakładałam ja. <laughs> Dzisiaj założyłam ja, ale tak to mówi, że będzie fajnie, że będzie fajnie. Dobra, czeszę się, powinnam umyć włosy dzisiaj, ale dobra, to pójdę, jakby jak wrócę do domu, bo teraz idę na spotkanie z Wiką, nie wiem, czy to na spacerek, czy to na Chmielną sobie pojedziemy, czy coś. Nie wiem, w każdym razie mam teraz spotkanko i później jak wracam, to chcę przysiąść, no właśnie, może wtedy umyję włosy i przysiądę do roboty.
Wszystkiego i tatuaże, i montaż filmów, i nagrać film kolejny. Tutaj mam kolejny zestaw do nagrania, który czeka na mnie, no i sam się nie nagra, jak to mówią, no sam się nic, samo się nic nie zrobi. W ogóle mam takie rozkminy, bo teraz zaniedbałam trochę TikToka, w sensie dużo mniej wrzucam na TikToka, bo jakoś wiecie co, nie czuję teraz jakiegoś takiego czegoś, co motywowało mnie do tych TikToków. W sensie nie, że już straciłam kompletnie, wiecie, chęci do robienia TikToka i coś w tym stylu, po prostu teraz mam chwilowe takie, ej, nie chce mi się, ej, nie wiem co i nie chcę tego robić na siłę, bo nigdy tego nie chciałam robić na siłę i jak po prostu tego nie czuję, to wolę przeczekać jakiś moment i po prostu wrócić do tego, kiedy, wiecie, będę znowu na pełnej petardzie. Dlatego jeśli chodzi o TikToka, to robię sobie przerwę, ale za to cisnę i ten kanał, i kanał Składanki, więc jakby ostatnio dużo więcej frajdy, założę bandamę, nie będę taka łysa, dużo więcej frajdy sprawia mi YouTube niż TikTok, więc tak sobie może się trochę przenoszę. Wygląda strasznie, mam tak tłuste te włosy, dobra, bandama będzie, tak na cały łeb ją sobie nałożę, to będę miała ją tak tu, będzie znośnie, będzie znośnie. Ja chciałam się jeszcze pomalować, chociażby kreski zrobić, bo tak się nie czuję bez kresek. Dzisiaj jakoś chciałabym mieć kreski. Muszę w ogóle kupić tu jakąś lampkę, w sensie takie światło, żeby mnie doświetlać. Ale to jest lampa Piotrka, może by zadziała, może nie jest... U, dobra. I jakbyście teraz sobie tutaj, jakby wam tu postawiła, bo ostatnio zauważyłam, że faktycznie może być to trochę denerwujące, w sensie nie zwracaliście mi nawet uwagi na to, ale jak coś, to naprawdę możecie zwracać uwagę na coś takiego, bo ja chcę te vlogi robić tak, żeby się je przyjemnie dla was oglądało. Dlatego jeśli macie jakieś tutaj rady, co wam nie pasuje, jakieś kadry, że ej Ola, weź rusz dupsko i wymyśl coś innego, bo ten kadr jest tragiczny, to mi mówcie. To mi mówcie i ja będę miała wtedy, wiecie, takiego powera i będę się na tym skupiać. No więc ostatnio moim takim spostrzeżeniem do tych vlogów było a dziwne kadry, które <laughs> mniej więcej teraz widzicie, a b no niedoświetlanie często, bo ja o to nie dbam, bo ja nie wiem, no nie wiem, no po prostu muszę o to zadbać i tyle. I tyle, dobra, robimy brwi. Ostatnio polubiłam takie cieniutkie kredki do brwi, jak ja nigdy brwi praktycznie nie robiłam, jak już to tylko, wiecie, przeczesywałam i sru, albo takim żelem z Nyxa, już wam pokazuję jakim, albo robiłam czymś takim, tylko w innych kolorkach, o, albo takim i po prostu przeczesywałam sobie brwi i było git, a teraz ostatnio polubiłam robienie kredek i nałożenie sobie później na to tego, ale jeśli mam dzień na to, bo czasami, bo wszyscy to tak zachwalają, ten żel do włosów, to To teoretycznie powinien być. No ale później zauważyli wszyscy, że działa do brwi, no więc zrobili specjalną taką do brwi. W każdym razie niby spoko, wszyscy się zachwalają, ale mi czasami, ja potrafię sobie tym zrobić krzywdę, jak nałożę chociaż trochę za dużo i później mi się wszystko, wiecie, pląci, łamąci i koniec, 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 koniec. No właśnie tutaj teraz na przykład jest to, nie wiem, jakoś tak love-hate mam z tym. Ja w ogóle nie mam umiejętności robienia brwi, więc ja robię brwi takie, jakie mam, bo nie mam nic do swoich brwi akurat. Niech sobie będą takie, jakie są. Dobra. Kreska, eyeliner, w ogóle znowu mi wyszła opryszczka. Ja jestem jakimś normalnie człowiekiem opryszczka chodząca. Ja nie wiem, ile razy już w tym roku dostałam opryszczki, ile już ją razy przeżywałam i ile w ciągu ostatniego, nie wiem, 2 tygodni mam kolejną. I tutaj dwie i tu jeszcze jedna rośnie. No po prostu hit hitów. Kreseczka jest, cyk, cyk, siedzi, bam.
Tak wygląda moja dzisiejsza stylowa. Ja właśnie wychodzę z domu. Udało mi się już nagrać i zmontować większość filmu na dzisiaj na składaki, więc jestem bardzo, bardzo zadowolona. A teraz co? Pędzę na rowerek po trochę ruchu. Idziemy na spacerek pewnie gdzieś z Wiktorią. Wrócę do domu i siadamy z powrotem do pracy. Ale cieszę się, że wychodzę na taką kawusię. Lubię, wiecie co, spotykać się z ludźmi. I ten tydzień mam trochę też pozaplanowany. Jutro się widzę na przykład moją bestii i będziemy robić dziarkę, więc tego też bardzo, bardzo się cieszę.
Siemka kochani, witam Was w niesłoneczną środę, zdecydowanie niesłoneczną środę. Słuchajcie, chciałam jechać rowerem do pracy, bo teraz lecę robić Majci tatuaż, bo też wrócić po przerwie z dzieraniu. Wolę robić najpierw na zaufanej osobie, a później dopiero na klientach, żeby, wiecie, rozprasować rączkę i tak dalej. Po prostu tak mam. Tak mi i tak się czuję ze sobą lepiej. W każdym razie chciałam jechać dzisiaj do studia rowerem, ale nie ma opcji. Tak leje, że nawet musiałam... Chciałam umyć włosy, więc nie mówcie mi, że mam tłuste. Tak, chciałam je umyć, ale gdybym je umyła przed umyciem, to i tak bym musiała je umyć po przyjściu, więc to nie ma sensu. Dlatego założyłam tą chustkę, ale i tak muszę włosy chować pod kurtką, bluzą, czymkolwiek, co założę, bo słuchajcie, różowy się wypłukuje i później wszystkie ubrania są różowe, dlatego też mam na sobie różowy top, żeby w razie czego, wiecie, być zabezpieczoną na tę okazję. W każdym razie lecimy właśnie dzisiaj się spotkać z Mają, bardzo, bardzo się cieszę. I co? Może coś nagram dla Was? Nie tak, pewnie tak. Zobaczymy. Hops, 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 na zero prosimy.
I lecimy na miasto. Pierwszy raz wzięłam ze sobą parasol, więc to jest naprawdę odpowiedzialna decyzja. Ale jak patrzyłam za okno, to mówię nie, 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 bo później jestem zła na siebie, że nie wezmę tego parasola. Chociaż wiecie, ja nigdy nie miałam zwyczaju chodzić z parasolem. Może teraz mi się zmieniło przez te Włochy, co teraz byliśmy. Może, może. A dobra, lecimy, jest paskudna pogoda, ale nie zmoknę. Nie zmoknę, jestem gotowa. Jedziemy na waksy, plan waksów. Dzisiaj będę statystką. Tak oto wyglądam, trochę się pomalowałam, ale dzisiaj taki totalny basic outfit, w którym czuję się dobrze. O, lubię ostatnio ten wisiorek, on jest z By Dziubeka i naprawdę uwielbiam go nosić. Bardzo, bardzo go polecam. Ale lecę teraz na Uberka, bo już na mnie czeka.
Siemaneczko, ostatnio wczoraj na planie wam mało nagrywałam, bo słuchajcie, tak naprawdę nie było kiedy, bo byliśmy na planie, a jak poszliśmy coś jeść, to sobie po prostu pogadaliśmy między sobą, więc tak mało nagrywałam, ale udało mi się z Arią nagrać fajnego Reelsa, więc zapraszam na TikToka albo na, jak to się mówi, na Instagrama, ale to jest mniej ważne. Chciałabym wam opowiedzieć to, co stało się wczoraj i co mam pewne przemyślenia na ten temat. Słuchajcie, wczoraj YouTube przekazał mi, w sensie zaproponował mi do obejrzenia mój odcinek uwagi ze mną. Nie, nie mój, bo to nie jest moje, no ale z moim udziałem. I powiem wam, że sprawdziłam, minęły ponad 2 lata. I co również sprawdziłam? Jestem 20 kilo cięższa. I co za tym idzie? Właśnie to, że jestem szczęśliwa. Właśnie to, że czuję się wolna. Właśnie to, że nie mam jakichś żadnych głupich ograniczeń w mojej głowie, od siebie, od środka, że mogę pozwolić sobie poczuć się wolno od tego wszystkiego, wiecie, i żyć w zgodzie ze samą sobą, akceptując siebie taką, jaką jestem. To jest dla mnie niesamowite doświadczenie. Wczoraj się jeszcze właśnie tak się zderzyłam z tym, co było 2 lata temu i co jest teraz. Udało mi się to wygrać. I to jest chyba moja taka największa życiowa wygrana i ja naprawdę zawsze będę się rozczulać. Potrafię powiedzieć sobie przed sobą, że Ola, jestem z ciebie dumna, jestem naprawdę z ciebie dumna, tak samo jestem z każdego z was, kto walczy z tym i również boryka się z zaburzeniami. I albo może też wygrał, bo pamiętajcie, naprawdę warto, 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 warto i jeszcze raz warto. No dlatego tak wczoraj obejrzałam ten fragment uwagi i mówię, oj, ale dużo się zmieniło, ale bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę, tak miło jest powspominać. Ten pan musi się zawsze dupcią przystawić do kamery. Zawsze. No i widzicie, musi ogon chodzić. No, powiedz coś na ten temat. Jestem z siebie dzisiaj bardzo zadowolona, bo patrzcie, umyłam i posprzątałam lodówkę. Wysprzątałam, mamy rzeczy, które... Tu mamy warzywka, owoce, sosiki, wszystkie inne bajery, ale się cieszę, że jest porządek i oczywiście Pepsi, a patrzcie, mam tu jeszcze bubble tea do wypicia, więc dzisiaj po obiadku zaraz sobie właśnie przyjdzie mi obiadek, zjem, to wypiję na deserek bubble tea. To chyba będzie najbardziej nieogarnięty vlog z moich wszystkich vlogów, które nagrywałam. Nagrywam go kilka już dni. Chyba nie pamiętam od którego dnia.
Ale widzicie, tak codziennie łapię kamerę wtedy, kiedy mam jednak jakąś okazję, bo tak to coś robię i tak średnio mi to wszystko wychodzi. Tak samo dzisiaj się wzięłam znowu za sprzątanko, bo ja lubię sprzątać. No ostatnio musiałam to przed sobą przyznać, lubię sprzątać, ale może nie. Nie, nie, nie. Nie lubię sprzątać, ale lubię mieć czysto. I dlatego ostatnio trochę dokręcam śrubkę. Tak samo pranie, wszystkie obowiązki same się nie zrobią, ale to jest coś, czym i tak będę chciała się jeszcze dzisiaj zająć. Słuchajcie, o nie, moje zamówienie z Wolta się opóźni najgorzej. W ogóle, właśnie, dlaczego wam jeszcze nie nagrywałam, bo co robiłam przez tak intensywny czas w tym tygodniu. Słuchajcie, na przykład ze sprzątania to jestem dumna, bo sprzątnęłam Piotrka szafę z ubraniami oraz posprzątaliśmy nasze studio. Tak, jest to bardzo chaotyczny vlog. Bardzo. Ale mam nadzieję, że takie też lubicie. Że takie też są spoko. Ja czekam na jedzonko, bo jestem strasznie głodna. Przyszedł mi obiadek z Wolta. Tutaj troszeczkę widzę, że zupka się rozlała, ale to jest pomidorowa z makaronem, na którą mam tak ogromną ochotę. Dobra, na chwilę to tam postawię. A tutaj mamy, słuchajcie, to nie jest pizza, to jest taki podpłomyk. Czy to nie jest mięso? Ej, chyba nie. Zaraz sprawdzę. Czy to nie jest mięso? To nie wygląda jak mięso. Dobra, słuchajcie, sprawdziłam, jest to wędzone tofu i to jest tylko wersja wegetariańska, więc nawet nie mieli jak tu się tutaj pomylić. Więc dobra, zgrzewam sobie teraz zupkę, zajadam się i chyba wypuszczę wam tego vloga, bo właśnie kończę go montować.